Cześć wszystkim, nazywam się Edzio Redzio.
Siema, kurwo.
Dzisiaj kontynuujemy, nasz, kontynuujemy naszą przygodę z Battle Mages. Mm, I teraz mam taką rozkminę, bo zrobiłem ostatnio pranie i wydaje mi się, że koszulka mi się skurczyła, bo ją teraz założyłem. Oczywiście ta koszulka już wyschła i na ramionach jest taka ciasna. <laughs> I to jest bardzo okropne w tym momencie. Bardzo złe. Bo, kurde, nieprzyjemnie teraz mi jest. <laughs> No ale no nic, skończyliśmy na tym, że mamy tego głąba, który zapierdala naprawdę szybko. Mm, Zniszczyliśmy tutaj tą, nie wiem, co to była, nekropolia. Mm, Dobrze, do nekropolii. I tyle. Puh. Myślę, że ta misja może nam zająć jeszcze dwa odcinki. Bo dzisiaj co będziemy robić? Dzisiaj w ogóle coś jest... O nie! Prywatne <laughs> wiadomości! Nie! Halo, policja! Uznajmy hipotetycznie, że zaczęliśmy o trzynastej, bo jeszcze coś tam robiłem i leciały minuty na Steamie. Zrobimy standardowo nagrania dwadzieścia dwie minuty, no ale <laughs> damy to, te przycięcia i to wszystko, to będzie zaraz osiemnaście.
Ku chwale Imperium!
Tylko zauważyłem jedną rzecz, że coś tak lekko oni nie chcą się uleczyć. No właśnie. Nie wiem czemu. To jest bardzo dziwne. Gdzie jest syn? <laughs> Kurwa, serio? Serio?
Twój wróg jest moim.
No oni też gdzieś tu są?
Co?
Dali, <laughs> zapierdzielaj pan.
O radości! Mój syn powrócił.
O!
Wyprawimy najhuczniejszą z uczt. Dzięki ci, o panie!
Powiem ci, że ten twój syn to wygląda jakbyś... jakby on był twoim ojcem. <laughs> Powiedz, co to za historia z elfami i bestią.
Cóż, pewnego dnia wbiegł tu odziany w skórę mag. Elfy zaatakowały, powiedział. Strzeżcie się intryg leśnego ludu i rzeczywiście od tej pory na rozstajach zagościł potwór. Cóż, odpłaciliśmy za to elfom z nawiązką, ale rozstaje się, ale rozstaje są zablokowane, a handel zmarł, zamarł. Będziemy ci wdzięczni, niezmiernie wdzięczni, szczególnie jeśli ubijesz podłą bestię, która z- zadomowiła się na rozstajach.
Ku chwale Imperium!
No, to fajnie. Yy, moi drodzy, wpierw zrobimy coś takiego, że... O, właśnie. Na, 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 na. Na, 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 na. Mamy pieniądze. Dobra, teraz tak, robimy mały zwiat, gdzie co możemy dopaść. Ponieważ chyba ta mapa ma bardzo mało, ale to bardzo mało expa. Tak mi się wydaje. Zobaczmy, bo tutaj jak pójdziemy, to nic tak za bardzo nie ma. Tu mamy obóz bandytów, który zaleciliśmy. <laughs> Który zniszczyliśmy. Tu mamy jedynie coś. Mm. Tu mamy te leśne królestwo chyba. Nie, tu mamy nekropolię. <laughs> Czy to wszystko z potworów? Naprawdę? Tu mamy most, który jest zawalony. Hmm. Tu mamy coś. No dobra, także zrobimy tak, że... Hmm, gdzie to było? Pójdziemy tu.
Tak jest.
O, jeszcze tak zrobimy. No i co, moi drodzy? Jeszcze jeden punkt dowodzenia. A fajnie, że idziecie osobno. Bardzo fajnie. O tych się nie boję, bardziej już się o tych boję.
Ku chwale Imperium!
Bo gdzie to jest? To jest tutaj, no dobra. Okej. Już myślałem, że przejdą przez bestię.
Służę z radością.
Chyba się nie bijecie. To dobrze. Tutaj na górę będziemy później wchodzić. A nie, to jest kopalnia. Co my tu mamy? Szkielety? <laughs> Panie, z czym do ludzi? Zobacz.
Hmm. Dobra.
Ku chwale Imperium!
I to wszystko.
Tak?
Mm, teraz możemy tak naprawdę szczerze... No i tak będziemy, jeśli chcemy pójść tu, to musimy i tak przejść przez... Znaczy możemy przejść ten, no ale bez przesady. Pójdziemy na potwora. Na potwora. O, mamy źródło jakieś magii, no to fajnie. Tylko kurde, no ile tych punktów, przecież ja ile mógłbym kupić many teraz. No może z, z dwa poziomy. Hmm. Co tu by jeszcze powiedzieć? Myślę, że zacznę wrzucać The Sinking City, bo miałem taki plan po prostu, w ogóle ja to jestem teraz cwaniak, kurwa. Są tu jacy, są tu jacyś cwaniacy? <laughs> Jest tu jakiś cwaniak? Bo mogłem już dawno zrobić jakieś przyspieszenie, a tak to nie robię. Dobra, zajmijmy się tym debilem. Tu, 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 tu. A.
Ku chwale Imperium!
To, to, co dzięki.
Tak! Tak jest!
Ale jestem ciekawy, czy w ogóle tutaj nic nie ma. Tylko może tu pewnie by były jakieś niedźwiedzie. Ale no, za niedźwiedzia specjalnie iść walczyć. Tu możemy jeszcze pójść jedynie. Ale wpierw... O, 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 o. Myślę, że wpierw to ja bym zobaczył, jak te wilkołaki są odporne na to, na błyskawice. Na ogień. Na ogień bardziej. <laughs> Jeszcze tak szczekałem. Uf, uf, uf. <laughs> Jakoś bym chciał to zrobić teraz. Dobra, to możemy akurat przyspieszyć z, z ręką na sercu, jak chcę wybić te wilkołaki magią. Także...
No okej, moi drodzy. Tu już możemy zaczynać bitwę, tylko chciałbym zrobić taką jedną rzecz dość ważną. Mianowicie, nie, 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 my nie podchodzimy, niech on sobie podejdzie. I teraz tak, e, ty kurwa poczwaro. O właśnie, tak zróbmy sobie. O kurde, mocno bijesz jednak, zrobimy tak.
Ku chwale Imperium! Na twój rozkaz!
O właśnie, bo nie każdy po prostu wie,
Na twój rozkaz!
mm, że ona wybucha. A jak wybuchnie, to jest bardzo nieprzyjemnie. I teraz tak, moi drodzy. Ten kamień spowoduje to, że nasza jedna jednostka padnie.
No i co?
Więc wolę...
Twój wróg jest moim wrogiem.
O.
Idę.
A, kurde. <laughs> Nie, w sumie oni kosztują jeden punkt. Dowodzenie jeden. Ale chciałbym kupić kuszników. Ale szczerze, weźmiemy jako maga.
Z przyjemnością. Z przyjemnością.
Rana, która, runa, która została po śmierci potwora, je, je, bla, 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 jaśnieje magicznym blaskiem, choć nie wiem, jaka jest tego przyczyna. Powinniśmy pokazać ją w mieście, może ktoś z mieszkańców ją rozpozna.
Za honor.
I po prostu wiem, że wywiera podobny efekt co do wampiryzmu.
Idę.
Coś kojarzę, nie wiem, czy to było to, czy może Sing of Darkness, że po użyciu tego skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Tak?
Nie, że po prostu nasza jednostka od razu ginie, ale nie jestem pewny, czy to było w tym, czy nie w Sing of Darkness. Mm, Zajdziemy jeszcze tutaj i zrobimy sobie tak. Przyspieszenie to załatwimy i pójdziemy do... O, obóz elfów. I pójdziemy do miasta i do obozu elfów. Także tu, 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 tu.
Ждут победы России святые, отзовись, православная рать. Где я твой, где твой Добрыня, ты навеки Родина мать. По хоругви станем мы смело, крестным ходом с молитвой пойдем за российское правое дело.
Spójrz, co odkryłem po ubiciu bestii. Nie wygląda to znajomo? Och, widzieliśmy tę runę w rękach maga. Jakże ono się, jakże on się nazywał? Jego imię zaczynało się na literę G. Gówno! <laughs> To znaczy, że to on przywołał bestię, a elfy nie miały nic z tym, z nią nic wspólnego. Natychmiast powstrzymamy działania wojenne przeciw nim i wyślemy umyślnego i... I wyślemy umyślnego i przy... Umyślnego? I przeprosinami i prośbą o pokój. Natychmiast wstrzymamy działania wojenne przeciw nim i wyślemy umyślnego z przeprosinami i prośbę o pokój. Umyślne. To to kurwa, ty nie jesteś umyślny? Yy, możemy iść do elfów zawsze. Ile mamy? osiemnaście. No, to będzie już koniec misji praktycznie, mógłbym powiedzieć. Teraz, no, to jeden odcinek jednak. <laughs> Jestem zadowolony. W ogóle na jakim jest gra? Na sto, na sto procent. sto procent. Czyli trzeba ją troszeczkę. O.
Tak jest, tak jest.
Może być. Idźmy do tych zafajdanych elfów. Hmm. O, o właśnie. Tu możemy zrobić tak właśnie, taką fajną rzecz. Dowodzenie trzy? Dowodzenie trzy? To, to komuś się coś chyba w głowach popierdoliło.
Nie mogę dowodzić większą liczbą wojowników.
Czemu trzy? Co oni, kurde? To co to jest za czarodziejka tej? Lol, co ona robi? To nie jest podstawowa? Czarodziejka. No i to jest właśnie ten plus tego Battle Mages z tą księgą, co było.
Tak jest.
Ty nie, frajerze. Ty podejdź. Opuść łuk leśny, bracie, przybyłam w pokoju. Właściciel tej runy przywołał bestię, a was obwinił za ten czyn. Ludzie już zrozumieli swój błąd. Znamy tę runę. Ludzki mag, który ja, który ja nosił, który ją nosił, przemierzał nasze ziemię, siejąc zamęt. Ten wróg jest przebiegły. Dzięki ci za wyjaśnienie tego nieporozumienia. Ludzie nadal, ludzie dali się za zwieść złemu czarnoksiężnikowi. Nie będziemy już ich atakować, choć to oni zaatakowali nas pierwsi. Ahem, ahem, ahem.
A co było parę dziesiąt lat temu? To samo, tylko że wy się daliście zwieść. Jeszcze chcieliście zniszczyć cały świat. Gałgany. Moi drodzy, ile mamy już? dwadzieścia jeden. No i my już dojdziemy tutaj na spokojnie. Tylko chciałem coś sprawdzić takiego, że... Mm, ej, ta czarodziejka co by robiła, także... Kurde, no chciałem zobaczyć, użyć koda i zobaczyć, i później wczytać, żeby nie było. Tylko jak to było? Musimy teraz zobaczyć szybko. Bo jestem ciekawy po prostu, co ona robi, bo wątpię, żebyśmy ją mieli. Znaczy możemy mieć jakby. Battle Mages kody. Tak, kiedyś się wchodziło. Mm. I'm great. A nie, ale po co ja to robię? Ludzie, kurwa, przecież zapisałem, tak? No to mogę zrobić coś takiego. osiem.
Zawsze gotów.
Mogę zrobić tak i na przykład tak.
Tak jest. Zrobię to dla
A, i to jest podstawowa czarodziejka, moi drodzy. Ona ma iskrę w tym momencie i ona kosztuje trzy punkty.
To wygląda poważnie. To wygląda poważnie.
Jak ja się pytam, to ja nie wiem.
To wygląda poważnie.
Dobra, to mogę... No nie, tego, tego nie mogę zrozumieć, ale tych też... No ich mogę akurat zrozumieć.
Tak, to ja. Tak.
Znaczy, co jest? Ich jest kurwa trzech.
A macie.
Co? To jest broń dystansowa? Co? Co tu się dzieje? Strażnicy lasu, halo. Nie są tacy mocni? Nie wierzę w to przecież. Dziwne. Dobra, to wczytujemy. Mm, to znaczy my możemy kupić łuczników. Tylko, no nie wiem, czy się ich opłaca. Zobaczymy.
Gotowi. Znam to miejsce.
trzydzieści. dwadzieścia pięć. osiem. A to jest walka wręcz już. No, opłaca się ich w sumie.
Znam to miejsce. Znam to miejsce.
Tylko nie wiem, czy po prostu później będą elfy. No najwyżej ich opylimy. Czy
Służę z radością.
dobrze by było, gdybyśmy teraz wbili nimi jakoś level, także zrobimy coś takiego, moi drodzy. Zrobimy takie ultra przyspieszenie, że aż tutaj gdzieś. Znaczy nie, zrobimy coś takiego, że wszyscy pójdą tu, ale wy pójdziecie tu.
Gotowi. Tak.
Także widzimy się za moment. Na, no, zrobię takie wielkie przyspieszenie na przyspieszenie aż na osiem razy. Także lecimy.
O, moi drodzy, mamy tu ogra. Kurde. To może być nieprzyjemnie.
Do ataku!
No, na pewno jak nie będą trafiać.
Jak pragniesz. Musimy zachować ciszę. Jak pragniesz. Musimy zachować ciszę.
Znam to miejsce.
Mm.
Musimy zachować ciszę.
Dobra.
Jak pragniesz.
To się uda.
Jak pragniesz. Musimy zachować ciszę. Znam to miejsce. Ruszajmy! Ciszę. Ruszajmy! Tak!
No nie tak.
Musimy Jak pragniesz.
Ciszę.
Jak pragniesz. Tak! Ruszajmy!
Hm.
Celować w głowy!
Oni są dobrzy w sumie. Strasznie szybko strzelają. Kolejny! O kurde.
Tak! Do ataku!
Ale jakie fanty mamy, moi drodzy.
Ruszajmy! Do ataku! Musimy zachować ciszę. Damy radę! Razem! Jak pragniesz, ruszajmy!
O kurwa.
Znam to miejsce. Musimy zachować ciszę. Znam to miejsce. Musimy zachować ciszę.
Teraz zobaczymy, czy coś to zmieni.
Ruszajmy!
No.
Ruszajmy! Znam to miejsce.
E, dobra, to także
Ku chwale Imperium!
Jak pragniesz.
wracamy się tymi tu, ale tymi wrócimy się tam. Chyba tam są elfy.
Znam to miejsce.
Tam. I zobaczymy, jak się okaże, że...
Jak pragniesz.
Że co, że będą plus jeden punkt dowodzenia większy, więcej, no to... To trudno, to tych elfów będziemy trzymać na tym poziomie, albo ich sprzedamy, żeby mieć tych. Mi się wydaje, że oni są dobrzy, ci elfy, ci, ci te elfy. Dobra, także widzimy się już zaraz.
Dobra, szybkie przyspieszenie i teraz zobaczmy tu.
Gotowi.
A, nie można ich ulepszyć.
Jak musimy zachować ciszę.
<laughs> Nie można ich ulepszyć. Co to jest? Co tu się dzieje?
Na prawo patrz.
To nie wiem, co z nimi zrobić. Kurwa, to jakieś łowady mnie tu latają.
Jak pragniesz.
Dobra, zachowam ich. Zaraz wezmę pomocnik Janusza w dłoń. Jak przypierdolę, to zabiję. Także przyspieszenie robimy. Albo nawet nie trzeba, moi drodzy, bo szczerze... Kurwa.
Ku chwale Imperium!
Tylko oni muszą pójść tu.
Służę z radością. Służę z radością. Ku chwale Imperium!
A ci sobie już powinni poradzić sami. Ty, no ale to jest głupie, bo...
Na prawo patrz.
A nie, no to są tacy sami. To dziwne. To tylko wojownicy mają. Hmm.
Tak?
Dobra.
Na twój rozkaz! Tak?
Idziemy. A moi drodzy, ja bym jeszcze jeden zrobił level dowodzenia. <laughs> Hmm, ale tu może być coś nieciekawie, coś tak wyczuwam. Wyczuwam wpierdol.
Wiedziałem, że nie będzie nam po drodze, Gardoch.
Hmm.
Kim był ten tajemniczy mag, który przywołał potwora i zdołał zrzucić całą winę na elfy?
Prawdę rzeczesz. Nie ma sensu ukrywać moich zasług. To ja właśnie zabiłem Alzamul, ale on nie był jedyny.
Zmienił się głos trochę.
<laughs> Nadchodzi czas wielkich zmian, a dla ciebie nie ma miejsca w moim nowym świecie.
A.
Co? To znaczy, że za ostatnimi wydarzeniami stał Gartok? Gildia Magów musi się o tym jak najszybciej dowiedzieć. Oni na pewno zdołają odnaleźć tego zbrodniarza.
Mm. Jak psi patrol rusza! Doskonale, pokój został przywrócony. Ruszajmy teraz śladem Gartoka. A, czyli ta runa nic tam nie zrobiła, o dziwo, to bardzo dobrze. No nic, moi drodzy, mam nadzieję, że wam podobał się odcinek. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie.
I think I'm cute. I know I'm sexy. I've got the looks that drives the girls wild. I've got the moves that really move 'em. I send chills up and down.